Cześć, witam wszystkich serdecznie, Pasieka Patryka. Wtorek, dwudziestego pierwszego maja, godzina osiemnasta. Wróciłem z pracy i miła niespodzianka. Dotarły do mnie pszczoły. Mateczki zamówione, zamawiałem w niedzielę. W poniedziałek były wysłane i kolejnego dnia są u mnie. Zobaczymy, co tu mamy. Przyszło dziesięć mateczek do odkładów, o których już wspominałem prędzej w filmiku. Fakturka. Pszczoła Kar Wielka. Krainka. I sprawdzimy, jak one się tu nam mają. Wszystko w porządku. Pszczoły, mateczki zamówiłem z pasieki hodowlanej Wojciech Smaruj, Modliszewo trzydzieści siedem. Nie robię żadnej reklamy, po prostu dzielę się z wami, skąd w tym roku brałem matki. Zamawia- w zeszłym roku kupowałem matki od Kosiora, dwa lata temu od Michała Lewandowskiego i w tym roku postanowiłem sprawdzić mateczki z pasieki Smaruj. Wszystkie dziesięć kar wielka, żeby mieć porównanie. Zobaczymy. Zobaczymy, co z, te, co z tego będzie. Wczoraj byłem tu pozrywać wszystkie mateczniki, które były. Dzisiaj jeszcze przeglądam, czy na pewno żadnego matecznika nie przeoczyłem. Sprawdzam, czy żadne jajka trutowe się nie pojawiły. O, tutaj próbowały coś jeszcze ciągnąć. Jakaś miseczka jest, ale to już nic nie będzie zagrażało. Z jednej strony nic nie ma, z drugiej strony, o, widzicie, przeoczyłem matecznik. I gdybym podał swoją matkę, najprawdopodobniej tej matki by nie przyjęły. Tu jest taki matecznik, co prawda lichy, ale był. Dlatego warto jeszcze drugim razem przejrzeć, czy na pewno yy, wszystkie mateczniki zostały pozrywane.
Tych odkładów w chwili obecnej mam wszystkich, wszystkich rodzinek razem z odkładami mam trzynaście, także jest już w porządku. Dobra, bierzemy mateczkę. Ja od razu, jak mam już pewność, że nie ma żadnych mateczników, wywalam to zabezpieczenie i tu od razu one będę mia-, będą miały dostęp do matki. Wytnę tutaj na dole miejsce, żeby wsadzić tą klateczkę. No i co? I umieszczam taką klateczkę tutaj na dole. Warto pamiętać, żeby nie wkładać jej z góry na dół i u góry ciasta, żeby nie było, bo te ciasto może się rozpuścić i zalać nam pszczoły razem z matką i ona już nam tam padnie w tej klateczce. I to jest cała robota. Po kilku dniach przyjdziemy, zobaczymy, czy ją przyjęły. To było takie w miarę fajne miejsce, gdzie można tą klateczkę włożyć. No i jest. I idziemy dalej. Nie będę Was już zanudzał dłużej. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Za jakiś czas zobaczymy, zobaczymy przyjęcia tych matek. Pozdrawiam.